Byłaś cały czas u dyrektora? Nie, siedziałam na patio. Mam deprę. Ja też. Muszę pogadać z tym orangutanem, żeby dał list Celinie. Co w tym poważnego? Nie mogę przestać o niej myśleć. Zamykam oczy i widzę Celinę. Nie mogę się skoncentrować na układzie. Daj mi minutę? Nie Jak śmiesz Co to za mina? Zniżyłam się do poziomu tego prostaka i wiesz co? Zapytałam czy możemy przez chwilę, a on mnie zignorował? Jak możecie ignorować? Przecież jesteś boginią. Dumą tej szkoły i ludzi wykształconych. Ty jesteś porządnym człowiekiem, dlatego to doceniasz. Ale nagle poczułam się, jakbym się znalazła na bazarze. Ja też. To miała być porządna szkoła. Wiko, uśmiechnij się. Nie możesz tak tańczyć. Ja w ogóle nie mogę tańczyć. Nie rób mi tego. Co jest? Oszalała. Musimy się uspokoić. Zemdleję, jeśli ona nie wróci. Na miejsca. Pospieszcie się. Nie mamy czasu. Nie każcie mi powtarzać 10 razy. Pierwsze wystartują mi jako i jej grupa. Szybko. W porządku? Tak, nic się nie stało. To dobrze. Muszę oceniać innych. Nie, mogę jeszcze raz zatańczyć? Niestety, jeśli pozwolę Wam powtórzyć, nie skończę przesłuchania. Pani wie, że tańczę najlepiej. Przykro mi, macie tylko jedną szansę. Przejdźcie na swoje miejsca. Nareszcie koniec. Gratuluję wszystkim. Pokazałyście profesjonalizm i wyobraźnię. Zawsze uważałam, że za tylko kilka osób potrafi tańczyć. A dokładnie, grupa mi. Niech żyje grupa MI. Cisza. Teraz widzę, że wiele z Was ma możliwości. Nie mówiłam? Proszę nam w końcu powiedzieć, kto dostał się do grupy. Cisza. Muszę się jeszcze zastanowić, ale. Odnośnie kilku dziewczyn, nie mam wątpliwości. Jutro poznacie końcową listę. Proszę nam powiedzieć, przynajmniej kto na pewno przeszedł. Zgoda. Do grupy na pewno wejdzie zespół.

Selina mi powiedziała, Mia nie ma, Mia jest głucha, nic nie słyszę. Wiko, chce ci coś powiedzieć. Kim jest Wiko? No zapomnę, że cię kiedyś znałam, żegnaj. Czy to prawda, co usłyszałam w gabinecie ojca? Nie chcę o tym rozmawiać. Naprawdę wywalą cię ze szkoły? Rozumiesz, czemu nie mogłam tańczyć? Nie płacz. Zabiję się. Muszę zmienić energię tego miejsca. Tu się fatalnie oddycha. Nie już wiem. Dyrektor chce Cię wyrzucić przez anonim. I dlatego, że masz stypendium. Ale mnie nie wyrzuci. Tyle wymyśliłaś? Co się stanie, jeśli powiem tacie, co się tu wyprawia? Wkurzy się i zrobi aferę. Żeby mnie nie wydalili? Powiem ojcu, że dyrektor chce cię wywalić przez jakiś anonim. Nie ma podstaw. Nie widzi rzeczywistości. Tata zrobi taką aferę, że cię nie wyrzucą.